Wyjeżdżałam z domu przy słonecznej pogodzie, a tu na Podkarpaciu pada śnieg. Wyżej i wyżej, wyżej i wyżej. To ja jadę naszykowana na wysiewy rzodkiewki, sałat, a tu proszę bardzo. Przyroda płata mi figla. Wszystko białe i za mgłą. Kot już się niecierpliwi. Jestem na miejscu. Uj, co to było? Coś przejechałam. No nie tego się spodziewałam na siedlisku. Nawet nie wzięłam ze sobą ciepłej kurtki, także się okutałam kilka warstw i idę oglądać. Idę oglądać kwiaty, które wschodzą. Tulipany, proszę, jak pięknie tu wyszły pod jabłonią. A z drugiej strony są żonkile i krokusy. O, krokusy już chcą kwitnąć i żonkil jeden już w takim żółtym pąku. Żółte krokusy też tu proszę kwitły. I jakiś jasno-fioletowy. Powychodziły żonkile. Pięknie. Idę zobaczyć mój nowy kompostownik. Jeszcze tu tylko rzut oka. Tutaj były czosnki. Wschodzą, a tu ja wsadziłam jakieś tulipany, nie pamiętam nawet. Chodźmy do kompostowników. Tadam! No piękne. Tędy można podjechać taczką. Pewnie może trzeba będzie jeszcze wyrównać trochę. Ekstra. Fantastyczne. I jak tam strumyk płynie.
Idę nad staw i zobaczyć ten Darka tron. No nie wypróbuję, ale widzę, że do, dołożył plaster drew, drewna, żeby nie siedzieć na mrowisku. Tylko pobojowisko jeszcze zostawił, trzeba uprzątnąć. To wypróbujemy schodki. Tu jeszcze się idzie łagodnie pod górkę, a tu już jest stromiej i zaczynają się schodki. Tylko trzeba od właściwej nogi ruszyć. Okej. Świetnie. Na stawie nie ma lodu. Może w niedzielę zamorsuję. Może w głębszej wodzie w końcu, a nie tylko przy brzegu. Te schodki do kibelka już trzeci czy czwarty sezon. Pięknie się trzymają. Tu posadziłam jesienią trochę roślin. Widzę, że tutaj głównie rośnie przytulia, ale i ta bergenia też i, i bodziszek. Ciekawe, czy wyjdą konwalie. Zobaczmy jeszcze ten stolik. O, jest piękny. O, widzieliście? Ptaszek wleciał tam pod spód. Pod blat. Sikorka pewnie. Hmm. Super.
Co tam, malutki, sądzisz? Co już obsikany? Nie był jeszcze. Idź ty, świntuszku ty. No tak. To chodź się przejdziemy do lasu. Co tu się działo? Pomyślałam najpierw o jakimś jeleniu, ale tu wyżej też tak odpada. Też jest taka poździerana. Co tu się mogło dziać? Może to dzięcioł tak tu masakruje tą korę. Dzięcioł czarny na przykład. Aż tam wysoko.
Ty już nie dowidzisz psiaku, a wybierasz się sam na spacerki. Pilnuj się tutaj pani. Dobry pies, dobry pies. Pilnuj się pani, malutkiego się pilnuj. Chodź. Chodź, chodź, piękności ty pani, chodź, idziemy. Idziemy. Ogrodnicy, którzy, którzy mają swoje kanały na YouTube, pokazują, jak tną borówkę. Te nasze krzaczki borówki są bardzo jeszcze młode i wydaje mi się, że chyba nie ma co tutaj ciąć. Jak sądzicie? Trzeba takie małe krzaki posadzone dwa lata temu jesienią przycinać, czy to jeszcze za wcześnie? Chyba jeszcze za wcześnie. O, a porzeczka jaka piękna. Czarna porzeczka. Już się zieleni. I jagoda kamczacka też już ma zielone, drobniutkie liście. A zobaczymy, czy widać. O, widać. Czosnek. Super. A tutaj sadziłam cebulę jesienią. Też już wyszła. I zamierzam pomiędzy cebulą posiać marchewkę. Ale pewnie jeszcze z tydzień albo i dwa muszę poczekać, skoro mamy taką sytuację. No jest szansa, że się śnieg roztopi, bo się zrobiło słonecznie. Także może będzie trochę cieplej. Ziemia wyschnie i będzie można siać.
Ładnie wygląda ten poplon na grządce. Będzie można przedziabać dziebaczką, motyczką. Będzie świetnie przygotowane do wysiewów. Tu trochę gorzej na tej drugiej, bo tu chyba kret się przespacerował. Tu jest spora górka ziemi. I tutaj też jakieś kopczyki. A tu gdzie siałam czerwoną cebulkę jesienią. Malutki, nie właź tu! Właśnie chciałam pokazać, że dziurka jest. I chyba turkucia podjadka, ale już nie ma dziurki. Guli, ten malutki właśnie na niej stanął i zasypał, także dobry pies. <laughs> I tu już nie ma śniegu. I w słoneczku rosną sobie żonkile. Tak, tu jest jeszcze słonecznie, co nie znaczy, że ciepło. Przyjemnie, jak widać dwa stawy. Szkoda, że trzeciego nie widać. Jeszcze jest bardzo mało wody w leśnym stawie. Hej, kocie. Co tam u was? Hej, malutki. Już idę, idę. Idę na punkt widokowy. Ale punkt widokowy pod kibelka. Nastawy, budynki i chowające się za lasem słońce. I naszą przyczepę. Kto pani przyniósł Ringo? Bawimy się? Bawimy się? Bawimy, bawimy się. Daj pani rzuci psu. Daj, dobry pies, daj pani rzuci psu. Tu stoją donice, w których przywiozłam z ogrodu domowego e, taki letni czosnek. E, to są pędy e, bzu lilaka Meyera. Tu też ten czosnek i wykopałam trochę Mm, co to jest za floksy? To są, tak, to są floksy. E, to jest jaśminowiec. I od korzenia e, odchodziła taka, taka młoda sadzonka, ją wykopałam. Tu jest też ten, e, ten ozdobny czosnek i jakaś kocimiętka. No i jeszcze mamy e, patyki z wierzby płaczącej. Chciałabym, żeby się ukorzeniła i trafiła w pobliże dużego stawu. Dobry pies. No i śliczności ty, śliczności ty pani, takie brzydkie. Śliczności moje. Dobra, chodź, idziemy, bo zimno, zimno. Pamiętacie mój eksperyment Winter Sowing? Jakieś zielone roślinki się pojawiły w tych butelkach. Proszę. A tu, a tu. No właściwie w każdej coś się zieleni. A w tej chyba nie. W tej też pusto. Tu jest coś. I tu też jest. Super. Zobaczymy, co będzie dalej. A tu u ciebie co? Ach, o. <laughs> Śnieg się roztopił, ale w strumieniu jest bardzo mało wody. Jeśli tyle wody w strumieniu jest wiosną, to latem pewnie będzie tu sucho. Tak, piesku? Co, Guliwerku? Gdzie malutki poszedł? Ale tu przyjemnie, zacisznie, ciepło w słońcu. I piękny żywiec gruczołowaty.
Wiesz, jak to jest trudno ułożyć ładną stertę? Ta na przykład nie jest ładna.
Dlaczego?
To jest nierówna.
Pieski towarzyszą ci.
Na przykład nie wiem, czy wiesz, że jak się układa stertę, to się czasami rzuca tak. O. Takie robi się przewiązanie.
Ale ja może, że może by mi się przydał.
Co?
Może by mi się przydał akurat ten, co był złamany, nie, jak nie był złamany.
Może już za późno.
Na to wygląda.
No, i dzięki temu ona się też trzyma lepiej.
Mhm.
To chyba mam za mało drewna do tego.
<laughs> To porąb sobie więcej, jak masz za mało.
Nie mam co porąbać, muszę iść do lasu, coś uwyciąć.
Mhm.
Już staram się tak zjeżdżać, nie?
Dobrze, bardzo dobrze, doskonale.
Wiesz, po, podobno tak w środek trzeba rzucać, że jak wiatr zawiewa te szpary, to oto drewno ułożone tak nierówno się rozbija na różne strony.
Mhm. Mhm.
Dzięki temu lepiej suszy.
Bardzo dobrze, doskonale.
No i zrobione, ułożone, ułożona sterta, niech sobie to schnie. Tak malutki? Tak, a tutaj rozpalimy ognisko. A tego to pewnie będzie na jakieś dwa lata palenia jak nic. O, malutki, gdzie ty siedzisz? Na pieńku? Fajnie masz, nie? Bo z wysoka. Patrzy i pilnuje, czy nie ma kaczek na stawie. E, z tymi kaczkami to e, trochę e, niejasno powiedziałem w ostatnim filmie, sądząc po komentarzach. Mi nie chodzi o to, że one mi w czymkolwiek przeszkadzają, wprost przeciwnie. Fajnie, że są. E, jedyne widziałem takie ryzyko, że nasze psy nie dałyby im spokoju, gdyby tu gdzieś zrobiły gniazdo. Tak, malutki? A malutki akurat za ptakami specjalnie nie przepada.
Guliwer był na gigancie. Właśnie został szczęśliwie odnaleziony. Przyszły do nas jakieś dwa pieski w gości i Guliwer postanowił je odprowadzić. Och, jak się malutki cieszy. Radości nie było końca.
Chodź, powsinogo. Proszę się samemu na wycieczki na wieś nie wypuszczać. Proszę, jaki zmęczony pies. Jaki zmęczony pies. No znalazłeś go, tak, znalazłeś go. Znalazł cię, malutki, znalazł cię. Niedobroto ty. Niedobroto. No dobre, dobre psy. Już teraz idziemy grzecznie do domu. Pilnuj go, malutki, pilnuj. Pilnuj psa. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Gdzie ty byś chciał iść teraz? Do domu idziemy. Malutki się rozgląda za sarnami, obyś nie wypatrzył jakiejś, bo drugiego psa będziemy szukać. No, którędy dalej? Hej, Guliwer, chodź, chodź, chodź. Mały. Dobry pies. Akcja.
Siać?
Siać.
Ale powiedz mi, u ciebie na wsi to się siało do odsie czy do sie?
Zawsze się sieje. O nie, nie wiem, od się się chyba sieje. O tak. O tak. O tak.
No to zaśpiewaj coś.
No ja nie wiem, jak się śpiewa. No to nie majtaj tak, tylko miało być od się.
E, coś mało tego będzie.
No to idź intensywnie.
Zaśpiewaj coś ludowego.
No nie wiem, co się śpiewa ludowego podczas siania łąki.
Hej, tam na ługoze, Dareczek pole łodze.
No nie łozę, tylko zabronował i obsiewa.
Już lepiej pośpiewaj.
Ale popatrz, tutaj w ogóle nie, nie spadło żadne nasionko.
No bo ty tak od tego.
Bo nie mi do herbaty. No większe kroki rób, na dłużej wystarczy.
No, coś mało tego, ja ci mówię.
Idź, idź, idź. Idź krokiem marszowym.
Nie idę. Dobrym krokiem. Trocina jest za lekka.
Możesz wymieszać z piaskiem.
No to jeszcze raz. Hej, tam na ugoze, Jane, da, Darecek, pole łoze, pole łoze. I co dalej?
Skąd ja mogę wiedzieć?
A, nie wiesz. Ej, to mi na jedną linię nie wystarczy.
To siej tylko odsie, a potem rób krok. Oszczędnij trochę. Bo ty nie siej tam, gdzie już siałeś. Mamy mieszankę Polska Łąka, Łąka Kwietna od profesora Łukasza Łuczaja. W skład tej mieszanki wchodzą kwiaty złocień, komonica, krwawnik, wyka, świerzbnica, konkol, maruna, jeszcze inna wyka, brodawnik, mak, bukwica, cieciorka, marchew, dzika jaskier, chaber, kozibród, krwiściąg, firletka, jeszcze inny chaber, jeszcze kilka innych chabrów, kilka innych wyk, <laughs> kilka innych maków, rumianek i rumian.
A z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się Wam podobało, to dajcie dyla, czyli suba, komentarz i lajka. Dziękujemy i dobranoc.
Hej, pokaż się też, pokaż się też tutaj do zdjęcia na tle słońca. Nie będę wchodzić w pole, żeby was objąć.